Wiesz, wiesz co ci powiem, wiesz, wiesz co ci powiem.
Co?
I woke up in a new Bugatti.
I woke up in the new Bugatti.
Pomóż nakarmić moje ryby. Byku. Nie. Dobra, rozpocznij albo odebrać. Rozpocznij pracę. Okej.
Ja pracuję już.
O kurde. Członkowie serwera, napełnij napoje energetyczne.
Ja nie wiem, po co to w sumie.
Okej, robię reklamę, robię reklamę.
Ja też robię reklamę.
Czat, hashtag memy. Myślałem, że ktoś dołączył, a to...
Ja też.
Napełni napoje energetyczne uzupełnione. Ło, ej, jestem szybszy.
To na pewno nie.
A, okej. Siema! O kurde, kim ty jesteś? Czy to jest ktoś?
Jezus Maria, znowu zapomniałem.
Kim on jest? Czemu ty wygląda jak postać z Hollow Knighta? Ulepsz reklamę. Mamusiu, Heisenberg sześćdziesiąt dwa napisał. Koleś wyluzuj, moja babcia jest tu. <laughs> Ale ja tylko myślę, co tu się dzieje?
Dlaczego ktoś mnie U W napisał? Banuję go.
<laughs> U mnie nic nie ma na memach. sześćdziesiąt...
Nie no. Dlaczego?
Głosy się nie zatrzymają. Czemu to? Mamy giga chada i dwa jakieś furasy upośledzone.
Ja mam mister Beasta. <laughs> Real Goku?
Ej, mam bolera.
My friends on TikTok send me. Baller.
Nie, jak to gra, lol. Co? Radiohead, panie gościu, ma tu na profilowym. Kupiłem plakat. Helna! Kup se plakaty. Mój kot rośnie. Borys, co, co, Borys? Ja to screenuję. Kaczuch.
What do you mean kaczuch?
Kaczuch.
Jak kaczuch?
U, zemsta, jeden milion członków. Nie mam jeden milion, ja mam jednego członka. Okej, już wiem, po co są napoje.
Ta, żeby ich budzić.
Teraz już tak. Jaki ty masz gaming setup?
No i...
O, chłopie.
No, po ulepszeniu.
Insane. Bez kitu, Sonic, bez kitu. Martwy czat. Byku. Bez kitu, Stefan. Nie Steven. Steven Universe. Czaszka, co ty robisz? Czaszka, halo. A po
I ate dog. Przestań jeść psy!
co u mnie robi ten typ z... Jak się nazywał? Eee...
Czego?
Much higher!
Nie.
Ej, ktoś śpi! Budź się!
Wake up!
No i git.
Tatuś napisał, co ja robię ze swoim życiem. Damn. Nie śpi. Kaczuch. Nie za to ci płacę.
Kaczu.
Kim ty jesteś? Nie wiem. Przepraszam. Jak oglądasz to, to nie wiem, kim jesteś.
S? Bro, I have a bowler.
Don't sleep. Figurki. Okej, gość ma figurkę Sonika i figur...
Co tam robi Nezuko?
Nie wiem z czego. Co tam co robi?
Dlaczego tam jest Nezuko? What the fuck? Z Demon Slayera na tych posterach.
A, no tak. To chyba o to chodzi. Um, tak? To chyba ona. I'm the największy ptak.
<laughs> Napisał man. Powiedz mi. mister Beast! Napisał to.
Eee, nie wiem, z czego są te body pi... D.
Jakie body? Poster i man.
O, czy to jest? To jest chyba Kozak osiemdziesiąt pięć YouTube. Ari, co tu robi? Nie.
Bro, this server is crazy. Crazy, I was crazy once.
Nie, nie.
<laughs> A rzeczywiście jest jakiś trudny.
Kto napisał cześć wszystkim znak mniejszości trzy? Co ja, ku- ja kupiłem światło R G B przypadkowo.
Chociaż fajne jest.
Nie.
Okej. Budź się.
Wake up.
Wake up.
Wake up. Wake up. Wake up. Wake up.
Ho. Ho.
Drugi dywan. Nie, kup drugi dywan po prostu. Hell na body pillow kolejne. Kto będzie tu? Jezus ma, ile ty wydałeś na tą grę? Weź się. Plakat Divy.
What do you mean?
I mean plakat Divy. Co byś zrobił, jakbyś miał taki pokój?
Wiesz, co dobrze bym zrobił.
Nie.
Yy, kmysy.
A, no dobra, dobra, dobra. Ja już, już się bałem.
Po pierwsze nie miałby takiego pokoju, okej?
No wiem, ale mówię, że jakbyś.
Nie wiem, co musiało ze mną by się stać, żeby mieć taki pokój, naprawdę. Nie mam pojęcia.
Ej, bo się dzień zrobił.
O, rzeczywiście.
Ło, jasno. A, słońce.
A, nie! Słońce!
Nie.
O mój Boże, to jest figurka Astpolo. Okej, teraz otwieram memy.
Let's go!
Może nie memów. Kim ty jesteś i skąd jesteś? I czemu masz plakat? Zobacz, co on ma za rysunki na.
Co?
Zobacz, jakie on ma rysunki.
You should love yourself now.
Meme Maker.
A ja, ja jeszcze nie mogę kupić takich.
Major, to ty? Nie, o ja wiem, kto to jest.
Co to jest?
O, ja wiem, kto to jest. Kupiłem coś, nie?
Czerwonego ra.
Co kupiłem? Kupiłem plakaty, kupiłem memy, kupiłem...
You shall not sleep.
Bro.
Może i... Co?
Niby taki normalny domek. A jak wejdziesz do środka... Także no. Na dzisiaj to koniec.
<laughs> What the fuck?